Witam, dzisiaj ze mną Tosia i Zosia i plująca lama.
Cześć. Cześć.
Jest to sympatyczne zwierzę, ma wielkie uszy, jakąś taką potarganą czupryną, ale jest bardzo wrażliwy. Pewnie dlatego, że będziemy sobie trochę z niej żarty robić, nie?
<laughs>
Naszym zadaniem będzie wrzucić kapelusze tutaj na jej grzywkę. Ale jak dotkniemy uszu albo nosa, to ona nas opluje, bo tu wcześniej wlałam, na szczęście wodą, tu wcześniej wlałam wodę taką z kranu, więc jest czysta, nie ma tutaj, że tam coś obrzydliwego <laughs> jest. I no, jest to duże ryzyko. Tak wygląda opakowanie gry, które możecie znaleźć w sklepach. Gra jest dla graczy od 4 lat, rozgrywka trwa do 10 minut. Od 2 do 4 graczy może grać, bo każdy ma komplet 3 kapeluszy. Tak, ja mam czerwony, ty masz fioletowe, tak, Zosia ma zielone. A ponieważ będziemy rywalizować i to typowy challenge tutaj, nagroda do wyboru czeka, pyszne czekoladki. Już sobie kolor pani wybrała, proszę pani. O, mam bakolowe, proszę.
Kole. A ja...
A, dobra, jabłkowe. No dobra, no zobaczymy. A ja bym chciała tutaj malinowego coś. No zobaczymy, o, wiśniowego, takie coś pysznego. Dobra, słuchajcie, zobaczymy, czy to się uda. A na razie technika gry. Wkładamy tak kapelusz i strzelamy. My akurat postanowiłyśmy, że będziemy 3 rzuty robiły pod rząd, bo to wcale nie jest łatwe, bo lama ucieka. Ja jeszcze tylko podniosę ją na sekundę i uruchomię. Uwaga, włączę ją, ona jeszcze będzie nam tutaj tańczyć. Dobra, słuchajcie, pokażę Wam najpierw, jak tańczy lama. I ona tak się rusza, żeby nie było łatwo, żeby to się wszystko przekręcało. Tosia będzie zaczynać, poczekaj. Widzicie? Dobra, to słuchajcie, przekręcam lamę przodem, bo niestety my będziemy, ja to jestem... Dobra, rzuć 3 kapeluszami, dobra? Raz, dwa, trzy. Mhm. Próbuj. Dobrze było, no jeszcze raz. Blisko jesteś. No, coraz bliżej, dobra. Proszę.
Ojej.
Zosia. No kobieto, ruszysz jej uszy i koniec. Rzuć trzema, potem będziemy zbierać. Jakie ząbki ma śmieszne.
Ciekawe, jak kogo pluje. <laughs>
No i 3. No dobra, to idź zbierać. A ja, słuchajcie, rzucam. Nie jest to łatwe wcale. O.
O, prawie ci ciocia upluła.
Może. Dziękuję Ci bardzo. A i ucho jej dotknęłam.
O, wciąż dotykasz ciocia ucha.
Czekaj.
Nie no, po prostu za słabo rzucam i trzeci raz. Jest! Proszę. Trzeba trochę bliżej może, wiecie, takim ruchem, ale zobaczymy, raz mi wyszło, to nie znaczy. No, tylko palce. O, o! Super! Proszę.
A ty?
A ja, dobra, dzięki, dzięki, już się zagubiłam.
Dobra, teraz trzeba.
Teraz się zdenerwowała. No teraz nie rzucaj, teraz nie rzucaj. Za chwilę, za chwilę. Patrz, jaka wrażliwa. Rzutnia. Nic nie wychodzi.
Drugi raz. Nie no, trzeci.
No, dobrze, rzucaj dalej, kobieto.
Ale... Dobrze. No niestety tak trzeba grać.
Jest!
Brawo. Tosia, podasz kapelusz?
To za chwileczkę.
To jest! Przez przypadek!
Już? Tak? Już?
Tosia, ale znowu chciałaś być oblana i zobacz, tu masz mokry rękaw.
A, bo ja twoim rzucam.
A chciała leć pod stół, jak woda się leje.
No.
Lepiej nie dotykać tego ucha. Ale
No ale zobacz, że działa. <laughs> No. No Tosia gra, Tosia.
jestem już cała mokra. I to mi się...
Chodź, ja wezmę Bezę, Beza mnie tu ochroni. Słuchaj, Beza, tu jest taka lama. <laughs> Chroń mnie przed lamą. No i co? Uwaga. No, ja teraz? Beza, słuchaj, kończymy to.
Śpij sobie.
A!
Jaka beza jest.
<clears throat> To jest lama, słuchaj, wiesz?
Także...
Wiesz, co ona robi? Zobacz. <laughs>
Nie widziałam, że nie chciałaś.
Widziałaś?
No już mam na oko.
<laughs>
Chciałaś być opluta teraz.
Ojej! To jest dynamiczna gra malutka. Może ją trochę przesuniemy. No.
Dobrze, teraz ja.
No dobra, słuchajcie, ostatnia runda.
Ja już jestem mokra.
Mokra jesteś? No dobra. Chciałaś?
No, chciałam.
Może się uda mi skończyć tą grę. Uśmiecham się mój kapelusz. O, dzięki.
Mam.
O. No, ostatni raz i słuchajcie.
Aj, to było niechcący.
I nie chcę się tak sama ogłosić zwycięzcą, ale rozumiem, że po gumie rozpuszczalnej możemy zjeść, co? Tak?
Tak.
No dobrze, dziękujemy Wam wszystkim. Żegnamy się. Pozdrawiamy Was w imieniu Lamy. Będziemy trenować, trenować, trenować. Zobaczymy, jak Wam wyjdzie w domu. Pa! <laughs>